Co jest? Dobra. Idę po swoje rzeczy. No. Wow. <laughs> Super. Aha. Czyli tam mam teraz. Drzewo wisielców. O kurwa, ale mapa.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Że jestem Wiedźminem. Kurde, to muszę ten Netflixowy serial obejrzeć. Kurwa, 5 dni. O. No spoko drzewo. Dziwne, że te szkielety się trzymają. Mhm. Poeta w opałach najpierw trzeba ukończyć. Hej! Dobra, zobaczmy gwibunek. Jest, tak, tak, wszystko mam. W dupie mam dzikie psy. Tu, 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 tu. Gówno. Kurwa, płotek. Patataj, patataj, pataj.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
<laughs> Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli. Ale to ważne. Kurwa. Kurwa. Dawno walczyłem.
<laughs> Ten, bo to i dawno walczyłem, muszę się rozgrzeć, nie? <laughs> Nie widzieliście tego. Kurwa.
No szybko, rozwiąż mnie!
<laughs> Wracaj tu szybko, chuju.
Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w 10. Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Moja armia nie istnieje. Czarni rozbili ją w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
Pomogę ci.
Uff, dziękuję. Już myślałem, że mnie tu zostawisz na pewną śmierć. Chciałbym się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam nawet złamanej korony.
Trudno. Niech będzie moja strata.
Dzięki, Wiedźminie. Niech ci się wiedzie.
Tylko jak coś, to mnie nie znasz. Kurde, nie powiedział mu.
Dalej, Płotka, dalej!
Wait, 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 wait.
Jedź, Płotka!
A jeszcze tu za ten. Kurde, mogłem F5, ale chuj. Kurwa.
O kurwa. <laughs> Nice. Very nice. Froleny. Kwiaty. Trojad. Słabo, nic tu nie ma praktycznie. O kurwy. No, będą mi tu kurwa płotkę atakować, chuje jebane. Kurwy jedne. A zrespiła się. Kurwa gromurzem, ja pierdolę. Chciałem te. Dobra. Jak mówicie, że łatwiej, znaczy lepiej się wziąć za poboczne, to wezmę poboczne. To wszystko to są poboczne, ta? Tablice ogłoszeniowe. A w sumie mam... O kurwa. No, czas mam niby. Ten wykrzyknik? Tak. Okej. Też myślę, że to jest dobry
Jedziemy!
idea. Schowaj tego miecza. Fajnie to tak tyle wisielców.
Nie widzisz, że kapłan się modli?
No nie.
Nie odpędzaj go, Rodryku. Każdy ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia.
Zgaś.
Wiedźminie, zbliż się.
Żyje?
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia. Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
Zajmę się tym.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... No, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Chyba zadania. O kurwa. Miłe złego początki. Kurwa, 32. Ja pierdolę. A to zrobione, to mnie to w dupę. To jest trzeci. To zrobię piąty i trzeci. A no tak, to zadanie główne. No dobra, teraz zauważyłem. <laughs> Okej. A zobaczę, czy mogę zrobić jakieś miksturki. Nie, nie mogę. No to nieważne. Płotka.
Tempo, tempo!
Gdzie to jest? Daleko? A nie, tu blisko. Okej. A jak widać streama? A nie, to 3 miejsca są. Co jest? Co ten pies zgnilcowi zrobił? Kurwa. Nie mam pojęcia. Ty. Konik is dead.
Teraz wystarczy użyć igni.
Igni. Hajcuje się elegancko. Chodź, płoteczko.
Tak, to zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się nie popaliły.
Kurwa, Quen.
Kurwa, i dotknął mnie. No nic. A co to jest? No co innego wziąłem, jakiegoś kwiatka. O. Tylko trochę w skrzyni, spoko. Spoko, spoko. Dobra.
Teraz wystarczy użyć igni.
<laughs> Już któryś raz mówi. Konik. Właśnie jakbym miał drugi monitor, to by było podwójnie.
Rusz się!
O tak to, no. Ale cóż, kiedyś przyjdzie może i na to czas. To będę mógł elegancko widzieć na drugim monitorze. Czad, bo tak to pierdolca idzie dostać. Serio.
Wtedy wzięli ich w dwa ognie.
Turdyt, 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 turdyt.
Jakiś niedobitek się trafił.
O kurwa. Kurwa.
Ginie jak psa.
To ja ubiję jak psa. Kurwa.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej. Tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. 3 razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu. Między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Za palenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
A kasę byś mi dał?
A ty co, mój funfel?
<laughs> Jest, jest. O, zebrane elegancko. Pyk. Igni.
Teraz wystarczy użyć igni.
No co ty powiesz? Co? Co? Co jest, kurwa? Czy to stanęło? Nie, zdawało mi się chyba.
Zanosi się na deszcz.
Jak si Igni Queen. Dobra. No, człowiek się starzeje i co zrobisz? Starość nie radość. Pierożek, pierożek! W ogóle kupuję pierożki. A co do pierożków, dzisiaj jadłem pierożki. A, pierożki, pierożki. Więc is noise. Dobra, chyba wszystko. Płotgę. Co jest? Spokojnie. Koniku, kurwa. Ale mówi przez zęby. Jedź, płotko. Wróć do kapłana, ble, ble, ble. Spoko. Właśnie do niego wracam. No, dzień dobry.
Pokaż, co umiesz.
Dzień dobry, pieskom. O, poziom paniki wierzchowca. A jak spanikuję bardzo, to mnie spierdoli. Orwat. O, jelonki, sarenki. O ty kurwa chuju. Ja cię akurat w dupie mam. W chwili obecnej, bo chcę sobie jechać do tego kapłana, kurwa. Jedź, koniku.
Zwolnij, płotka.
Płotga. O, dobry pomysł. Z zmianą chleba na pierożki. Pierożki. Perfekt. Okej, okej.